Witam Was, jesteśmy w parku linowym Tarzan Park. Zaczynamy trasę zieloną. E, dziecięcą oczywiście widać, że w siatkach jest. Mamy teraz kłodę z cukierkami.
Kupujemy sobie.
E, muszę się tu dostosować do najmłodszych. E, niestety tutaj muszę przekraczać te przeszkody,
Trzeba kupić zielone bilety.
Oszust!
bo nie dam rady. W inny sposób muszę
Trzeba kupić zielone bilety.
Dzień dobry!
tutaj... O! Teraz mamy dziury z króliczkami i z misiami.
O!
Czy ja przejdę?
Przejdzie.
Oh my god! Dobra, jest.
Alan, Tomek, kupujemy bilety.
Tak, kupujemy bilety.
Jest, udało się.
Bo to jest najtrudniejsze.
Hmm. A tutaj jak?
To jest tandem!
No ładnie. Tak jest, dodatkowe atrakcje. Przeszkody z balonów, z piłek.
Kuba był na niebieskim.
Okej.
Ej, Kuba był na niebieskim.
Teraz będziemy mieć siatkę z kulek. No ładnie. Takiej zabawy to jeszcze nie miałem. <laughs>
Ej, Alan, kupujemy bilety!
No kupujemy bilety.
Dobra. Teraz będziemy mieć kładkę z skrzyniami skarbów.
Chodźcie kupić bilety.
No kupujcie bilety, kupujcie.
Kupcie bilety.
Okej.
Ten to jest najlepszy.
Dobra. Teraz mamy kolejny tunel w sieci z piłkami.
Tylko potrzebujemy...
I makarony nas czekają. Bardzo fajna trasa.
O, i teraz najtrudniejsze.
I teraz no czeka nas ostatnie zadanie.
Proszę pana, najtrudniejsze. Skok wiary. Skok.
O nie! Koniec trasy.